Sycylijczycy konstruują jedną z pierwszych wielkich machin wojennych. Słowo katapulta pochodzi od greckich słów kata, czyli w dół, i pultos, oznaczającego małą, okrągłą tarczę. Katapultos miało zatem znaczyć przebijacz tarczy. Podobno pierwsza taka machina zbudowana została w Syrakuzach, na Sycylii, w trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przed naszą erą, a według Archimedesa wywodziła się z łuku refleksyjnego podobnego do kuszy. Pierwsze katapulty miały centralnie umieszczone ramię, na którego jednym końcu znajdowało się gniazdo na pocisk, a na drugim przeciwwaga. Katapulty napinane kołowrotem weszły do użycia w Grecji i Macedonii około trzysta trzydziestego roku przed naszą erą. Aleksander Wielki posługiwał się nimi na polach bitew i podczas oblężeń. Chińczycy, Grecy i Rzymianie uznali różne rodzaje kat-, ka-, kata-, katapult. Balista zbudowana dla Filipa Macedońskiego przypominała gigantyczną kuszę, która, wykorzystując siłę sprężystości napiętej liny, mogła strzelać ciężkimi bełtami, strzałami i włóczniami. Trebusz składał się z dźwigni oraz procy i miotał duże kamienie. Onager, którego wynalezienie przypisuje się Rzymianom, wyrzucał ciężkie pociski z gniazda w kształcie misy umieszczonego na końcu pojedynczego ramienia. Katapulty używane jako machiny oblężnicze budowano zwykle na miejscu, ponieważ były niewygodne w transporcie. Czasami przez mury twierdz przerzucano ule albo truchła martwych zwierząt. Te ostatnie, by wywołać wśród obrońców zarazę. Broń rozpowszechniła się na obszarze Europy w średniowieczu, a Francuzi używali jej podczas oblężenia zamku Dover w tysiąc dwieście szesnastym roku naszej ery. W czwar-, w czternastym wieku katapulty zostały wyparte przez armaty.
Pierwszy kamień upadł z taką siłą, że wielka część budynku runęła. Marco Polo, Opisanie świata, około roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego ósmego.